szesnaście lat temu w ratuszu w Nancy odbyła się premiera naszego filmu Stanisław Dobroczyńca, Książę Lotaryngii i Baru. Przed premierą filmu Maria Leszczyńska, Królowa Francji, która odbędzie się dwudziestego siódmego stycznia o siedemnastej w Leszczyńskiej Galerii Książki, przypominamy materiał z archiwum Telewizji Leszno z dwa tysiące dziesiątego roku. Kiedy w ubiegłym roku po raz pierwszy stanęliśmy z kamerą na placu Stanisława w Nancy, czuliśmy wzruszenie i dumę z tego, że postać uwieczniona na pomniku pochodzi z Leszna. Francja ma królowi wiele do zawdzięczenia. Dzięki małżeństwu Marii Leszczyńskiej z Ludwikiem piętnastym Stanisław otrzymał w dożywotnie władanie Lotaryngię. Zrealizował tu swoje pasje architektoniczne i społeczne, wprowadzając wiele nowego do życia księstwa. O tym właśnie opowiada trzecia część naszej filmowej biografii króla. Podczas realizacji zdjęć w maju tego roku otrzymaliśmy od władz Nancy zaproszenie do premierowego pokazania filmu na placu Stanisława. Uroczysta premiera odbyła się w reprezentacyjnej sali ratusza Nancy w obecności władz miasta i zaproszonych gości. Francuzi nadali premierze wyjątkową oprawę. W imieniu władz Nancy przemawiał mer odpowiedzialny za kontakty międzynarodowe Jean-Michel Berlemont. Uroczystość uświetnił występ tenora Tadeusza Szczeblewskiego, mieszkającego we Francji. Artysta przedstawił wiersz Wolność Karola Wojtyły. Premiera była okazją do podziękowania za pomoc okazaną ze strony władz Nancy podczas realizacji zdjęć. Była także okazją do podziękowania Lotaryngii za warunki stworzone mądremu człowiekowi oświecenia do realizacji swych pasji. Podkreślaliśmy, że wyniósł je z tolerancyjnego Leszna. Kręcąc filmy, znaleźliśmy odpowiedź na pytanie, co było w Stanisławie tak szczególnego, że obcokrajowcy stawiają mu pomniki i szanują po ponad dwustu latach od śmierci. Była to pasja, dobroć i wrażliwość. Stanisław mówił, że największym szczęściem jest czynienie ludzi szczęśliwymi. W ankiecie przeprowadzonej w Lotaryngii w ubiegłym roku dotyczącej rozpoznawalności postaci, Stanisław Leszczyński zajął pierwsze miejsce, wyprzedzając Roberta Schumana i Joannę d'Arc. Z okazji premiery naszego filmu na placu Stanisława odbył się niezwykły pokaz laserowy opowiadający historię Nancy. Zarejestrowaliśmy dwudziestominutowy spektakl i dzięki temu nasi telewidzowie będą go mogli zobaczyć w całości. Trzecia część filmu o Stanisławie Dobroczyńcy, księciu Lotaryngii i Baru jest dostępna obecnie w języku francuskim. W październiku nasi telewidzowie będą mogli zobaczyć polską wersję naszej produkcji. Film o Stanisławie Leszczyńskim powstał dzięki wsparciu Urzędu Miasta Leszna, Wyższej Szkoły Humanistycznej, Muzeum Okręgowego w Lesznie oraz Starostwa Powiatowego w Lesznie w wersalskiej części realizacji zdjęć.